Dzień dobry, dzieci. Pewnie mnie już pamiętacie. Ja nazywam się Ludmiła, czyli dla wszystkich dzieci Ludwisia. Widzieliśmy się już na pewno wiele razy. A teraz chciałabym Was zaprosić na specjalne, specjalne wydarzenie. W tym roku, 27 marca, jest jak co roku Światowy Dzień Teatru. Ale u nas w Domu Kultury ten dzień rozpoczyna niesamowite, niesamowite wydarzenie. Mianowicie, uwaga, Niedzielny Teatr Rodzinny. Co to znaczy? To znaczy, że wszystkie dzieci w gminie Dobrodzień muszą wziąć za rękę mamę albo tatę, albo i mamę, i tatę, i brata, i siostrę, i wszystkich, których bardzo, bardzo chcą, zabrać ze sobą do nas tutaj, do naszego dobrodzieńskiego teatru na spektakl. Spektakl ma tytuł Dzwonnik z Notre Dame. Zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie. I pamiętajcie, że od tego dnia musicie za każdym razem sprawdzać, czy w internecie nie pojawiła się informacja, że jest następny spektakl. Bo Niedzielny Teatr Rodzinny to będzie takie wydarzenie, które będzie cykliczne, czyli dzieci będą mogły przychodzić do nas często. Zapraszamy Was bardzo, bardzo serdecznie na Niedzielny Teatr Rodzinny. Do zobaczenia w niedzielę!